<laughs> Ojcze nasz, któryś jest w Japonii, święć muzykę twoją, przyjdź anime twoje, stwórz mangę swoją, jako w Azji i na świecie. Poki naszego narodu daj nam dzisiaj i odpuść nam otakowe winy, jako i my odpuszczamy naszej rodzinie, i nie wódź nas na sushi, ale nas zbaw ode zwykłych ludzi. Arigatu. Stary, słuchaj. Piszę do ciebie, bo chcę powiedzieć, że bardzo na tobie się zawiodłem. Piszę dopiero dziś, bo wczoraj siedziałeś z nimi na W C i zacząłbyś im gadać, zaczęłaby się szydera. Teraz chociaż przeczytasz na spokojnie, zanim komuś roześlesz i wgl. Po prostu chcę, żebyś trochę pomyślał nad tym, co robisz i tym, jak ogólnie nasza relacja wygląda. Chodzi mi głównie o to, że nie podoba mi się to, co robisz ze swoimi znajomymi, wiesz, Kołpakiem, Jerzym i reszcie. No ale do sedna. Ogólnie to mi i Julce bardzo przeszkadza to, co robicie, to w jaki sposób o nas mówicie, bo ja rozumiem, beka, że jestem z trzynastolatką, to rozumiem, ale chodzi bardziej o nazywanie mnie pedofil... pedofilem i to, że no kurwa, gadaliście mi na W C, że podaję jej jakieś tabletki albo robię jej coś w piwnicy, co no jest obrzydliwe. I ja rozumiem, że taki jest wasz humor, ale Julkę to bardzo denerwuje i mnie trochę też. Nazywanie pedofilem jest złe w momencie, gdy między nami do niczego nie dochodzi. Naprawdę nasza relacja jest bardziej jak dobra przyjaźń niż związek. Po prostu nie ma żadnych kontaktów między nami w kontekście seksualnym i tak dalej. Poza tym nasi rodzice, moi i Julki, wszystkim wiedzą i ogólnie to wszystko jest normalne. Jeśli chodzi o moralność takiego związku, to dużo osób w naszym otoczeniu też w takich związkach, z taką różnicą, że w takim wieku, więc uważam, że w miarę normalne. Szczególnie w momencie, gdy uważam, że Julka jest dosyć inteligentna jak na swój wiek. Wgl. Wiem, że wy też, że wy tak nie sądzicie, bo ją wyzywacie od kurew w ogóle, ale to inna kwestia. Ale ogólnie rozumiesz, co mam na myśli? Też wczoraj chciałem nic, nic mówić, ale no kurwa stary. Julka mi mówiła, co do niej pisałeś, to trochę gorsze jak dziewiętnastolatek, to takie rzeczy do trzynastolatków. Więc no. Nie chciałem tak przy nich gadać o tym, bo nie wiem, czy o nich wiedzą, chociaż Paweł Poniedziałek to też niezły zawodnik, bo ma dwadzieścia jeden, a pisze z dwunastolatkami, ale ja się w to nie mieszam.
No i nic nie mówię, ale w momencie jak wy gadaliście ze mną, to z wami większość po osiemnastce siedzą na W C, siedziała z wami czternastoletnia Karolina, do której ktoś tam z was simpował, więc no kurwa. Po prostu chcę powiedzieć, że jest w tym wszystkim trochę hipokryzji z twojej strony. Ogólnie bardzo się, Alan, na tobie zawiodłem, bo pamiętam, jak kiedyś traktowałeś mnie trochę jak internetowego młodszego brata. Starałeś się mnie bronić, jak była na mnie nagonka na F D A W C itp. I ja to naprawdę doceniam. Uważałem cię trochę za przyjaciela w tamtym czasie. Ogólnie też możesz mieć do mnie urazę ze wszystkimi, że w pewnym sensie odebrałem ci Julkę, ale no w końcu to ona wybrała mnie, a wy się pokłóciliście. Jakby wiesz, co mam na myśli. Nie chcę, żebyś miał do mnie jakieś urazy czy coś, bo mam do ciebie mimo wszystko sentyment. Byłeś moim dobrym kolegą. Podsumowując, chcę tutaj zażegnać jakiś taki konflikt i nie chcę, żebyście po prostu nazywali mnie jakimś pedofilem, bo to jest bardzo irytujące. A Julkę zostawcie w spokoju z tymi zdjęciami i wgl, bo no jestem zmęczona po prostu i ja wiem, że między wami nie jest chyba ok. Patrząc po tym, jak wą nazywacie. Ale ja po prostu chciałem wyrazić, co sądzę ja. Ja nie patrząc po tym, jak... Ja nie chcę mieć z tobą jakiegoś konfliktu, ani nie chcę, żebyś miał do mnie jakąś urazę. Wiem, że będzie ci ciężko czytać moje wypociny, ale mam nadzieję, że zrozumiesz, o co mi chodzi. Amen.